Cześć Wojtek.
Dzień dobry, Bożena.
Szczepiony?
Szczepiony.
A, no właśnie, jak ludzie, nie jak żółwie.
Możemy się normalnie przywitać.
Słyszałam, że sobie kupiłeś coś ostatnio ciekawego.
Ja? Broń Boże, ja nic nie kupuję.
Nie, nie chcesz powiedzieć. A chcesz mnie męczyć podobno o zakupy.
Zdecydowanie tak.
Kobiety i zakupy. Co to za stereotyp, Wojtek? W moim przypadku on nie do końca działa, bo de facto od lat, o, przez większość swojej kariery zajmuję się sprzedażą. No prawda, w ostatnich latach też trochę kupuję. Kupowanie spółek to bardzo ciekawe zajęcie. A kiedy nie kupuję i nie sprzedaję, to podróżuję albo coś czytam.
W niedawnym wywiadzie, jaki udzieliłaś miesięcznikowi Forbes, powiedziałaś tak o sobie. Chciałam kiedyś zostać kardiochirurgiem, później chciałam zostać dziennikarką, ale tak na koniec dnia jesteś w firmie telekomunikacyjnej. Co cię zafascynowało w nowoczesnych technologiach?
No tak, no każdy z nas ma swoje dziecinne i młodzieńcze marzenia. Ja też takie miałam, natomiast żyłam w tak ciekawych, dynamicznych czasach, kiedy de facto następowała transformacja ustrojowa. No i świat stał otworem. Każdy, kto miał odwagę, a ja ją miałam akurat, mógł sięgnąć po różne rzeczy, więc sięgnęłam po biznes. Nie od razu były to nowe technologie, bo zaczynałam w D H L-u, aczkolwiek w owych czasach również można by tę branżę zaliczyć do branży nowych technologii, bo
Na pewno, te, na pewno teraz można ją zaliczyć. No bo...
teraz do eksplozji na pewno, tak.
Tak.
Ale wówczas ona była zupełnie nowa. Po pięciu latach natomiast już przeszłam rzeczywiście do biznesu technologicznego. No i to była nowość, odmienność, fascynacja czymś, co wiedziałam, że będzie zmieniać świat. A mnie zawsze pociągały nowości.
Jeśli chodzi o kompetencje, to możemy ich się uczyć samemu, jak jakiś nie mamy. Możemy też kupować te kompetencje.
Mhm.
My wybraliśmy taką drogę, w której zbudowaliśmy Integrated Solutions kilkanaście dobrych lat temu. Później zaczęliśmy kupować. Było Bluesoft, ostatnio Craftware. Co twoim zdaniem będzie dalej?
Zacznę od korekty, bo Integrated Solutions właśnie w tym roku obchodzi dziesięciolecie istnienia. Także jeszcze nie kilkanaście, aczkolwiek rozumiem, dlaczego mówisz, że kilkanaście, bo tempo zmian, tempo, dynamika wzrostu, rozwój Integrated Solutions jest rzeczywiście imponujący. Zaczynając dziesięć lat temu od zera, a teraz będąc praktycznie siedemset milionową, jeżeli chodzi o przychody spółką, no to niezwykłe osiągnięcie na rynku i osiągnięcie w ramach grupy, gdzie w końcu nie są oni w mainstreamie. I faktycznie ten sukces i ten rozwój, to tempo, ta dynamika Integrated Solutions spowodowała, że zobaczyliśmy, że jest miejsce dla nas jako grupy na dostarczanie całego łańcucha wartości usług dla transformacji, czyli de facto stworzenie nowej kategorii. I przyznam, że kiedy ja w Na początku dwa tysiące siedemnastego roku przeniosłam się do rynku biznesowego i zaczęłam za ten rynek odpowiadać, to zobaczyłam w tym dla siebie, dla nas jako firmy, dla zespołu, z którym zaczęłam pracować, taką wielką szansę na robienie czegoś nowego, na rzeczywisty udział w transformacji cyfrowej biznesu. I dlatego właśnie kupiliśmy Bluesoft i dlatego kupiliśmy Craftware. Teraz mamy zespół czy holding spółek, które oferują krok po kroku od podstawy, czyli od świetnej jakości internetu do rozwiązań aplikacyjnych, pełen łańcuch wartości, który pomaga klientom biznesowym się transformować.
I co dalej?
I co dalej? No, to, te dwa zakupy to są świeże zakupy. W związku z tym potrzebujemy, jak to się ładnie mówi w biznesie, zmonetyzować te inwestycje.
I chwilkę oddechu.
Czy chwilkę oddechu? Nie, nie, za szybkie jest życie i za szybko się rozwija biznes, żebyśmy mieli czas na oddech. To, czego na pewno potrzebujemy, to połączyć te cząstki w jedną całość, żeby, nazywam to łańcuchem, ale żeby faktycznie powstawał łańcuch, żeby klienci widzieli nas jako partnera do zmiany, do swojej transformacji, do cyfryzacji i wiedzieli, że ta transformacja, znaczy klienci to wiedzą, składa się z poszczególnych elementów, które mogą dostać od jednego partnera, od grupy Orange.
I to,
Oczywiście myślimy też o kolejnych akwizycjach, bowiem w nowej strategii ogłosiliśmy nowe linie przychodowe, nowe obszary biznesu, w które chcemy wejść i do tego nie zawsze mamy kompetencje, więc czujność i rozglądanie się jest permanentną częścią funkcjonowania.
powiedz mi, co twoim zdaniem klienci biznesowi jeszcze od nas nie mają, ale chcieliby mieć?
Zacznę może od tego, że klienci biznesowi w przeciwieństwie do rynku konsumenckiego to nie jest segment homogeniczny. Tutaj mamy zarówno małych bardzo klientów, jednoosobowe działalności gospodarcze, które stanowią dużą, dużą część B dwa B i to są klienci relatywnie w swoich zachowaniach bliscy rynkowi konsumenckiemu, ale potem wraz z kolejnymi segmentami przechodzimy na, do coraz wyższych, większych firm, zatrudniających więcej ludzi, generujących więcej przychodów. I zależnie od tego, który segment ci klienci reprezentują, te oczekiwania, ich potrzeby są bardzo różne. Im wyżej idziemy i tak jak ty definiujesz klienta biznesowego, to on raczej to jest taki klient z, z gatunku enterprise, czyli z dużego biznesu, tak, kluczowy i tak dalej.
Tak, tak, taki klucz, kluczowy, tak.
Tych klientów jest relatywnie mało, natomiast no, oni mają bardzo, bardzo duże potrzeby. I to, czego ci klienci potrzebują teraz, to jest zaufanego partnera, który podpowie im, które z tych technologii, z tych rozwiązań pojawiających się na rynku są adekwatne do ich transformacji, do ich momentu w rozwoju biznesu, do ich potrzeb związanych z budowaniem sukcesu w swoim biznesie w przyszłości.
I teraz tu postawię na chwileczkę kropkę, bo chciałbym Niespodziankę taką małą, bo poprosiłem Marcela Zatońskiego z Pulsu Biznesu, żeby on Ci zadał pytanie.
Co po ponad dwudziestu latach w branży i po dojściu na naprawdę wysokie stanowisko wciąż Panią irytuje w takich zachowaniach pewnie kontrahentów, klientów, czy nawet współpracowników? Czy wciąż styka się Pani czasem z zachowaniami seksistowskimi czy lekceważeniem Pani jako kobiety w biznesie, czy to już po dojściu na wysokie stanowisko się w ogóle nie zdarza? To mnie interesuje, więc chciałbym usłyszeć odpowiedź na to pytanie. Dziękuję.
Bo ja miałam może to szczęście, a chyba szczęście, że zawsze byłam dość silna, mam silną osobowość, jestem zdecydowana, umiem stawiać granice, buduję w trudnych sytuacjach dystans. No i to zdecydowanie pomagało w tym, aby tych, tych, tych seksistowskich zachowań w stosunku do mnie nie było. Natomiast wiem z własnego doświadczenia, z własnej działalności jako mentorka, jako kobieta wspierająca rozwój innych kobiet, że to jest bardzo częste zjawisko i bardzo często je obserwowałam.
Chciałbym Cię zapytać, jak Twoim zdaniem będzie wyglądał biznesowy świat i rynek biznesowy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, czyli wtedy, kiedy zakończymy tą nową naszą strategię. Czy internet i świat cyfrowy już tak absolutnie zdominuje biznes, czy jeszcze będą jakieś bastiony, oazy tego świata, gdzie, gdzie będą relacje potrzebne, gdzie będzie potrzebny bezpośredni kontakt, a nie, a nie tylko internet?
Ja osobiście wierzę, że wszystko, co może stać się cyfrowe, cyfrowym się stanie. Natomiast nie wszystko, na szczęście, cyfrowym być może. Szczególnie w, wśród klientów biznesowych, szczególnie wśród tych klientów, o których dzisiaj rozmawialiśmy, którzy mają bardziej zdywersyfikowane potrzeby, tam wielość komponentów, ciągła dynamika zmian rynkowych, ciągła potrzeba dostosowywania się do oczekiwań klientów, naszych klientów, czyli ich konsumentów, powoduje, że dobór odpowiednich technologii, dobór odpowiednich rozwiązań, produktów, skomponowanie tego, dostarczenie, wdrożenie, integracja to są rzeczy, do których niezbędny będzie człowiek. Człowiek jako konsultant, człowiek jako doradca, ale też człowiek jako ten, który dobrze rozumie technologię i potrafi te rozwiązania połączyć w jedną dobrze działającą całość. Więc jestem przekonana, że w dwa tysiące dwudziestym piątym nadal będziemy potrzebowali ludzi o coraz silniejszej ekspertyzie i o coraz większej wszechstronności zarówno w dziedzinie telekomunikacyjnej, jak i dziedzinie I T, które zaczynają się coraz mocniej przenikać.
Dziękuję Ci bardzo, Bożena, za tą rozmowę.
Dziękuję również.